Hejter, hejter, kogo my tu mamy? Jestem niewielki, ale ty jesteś mały. Ja na wózku, ale robię ruchy. A ty klepiesz, co napiszą ci paluchy. Hejter, hejter, kogo my tu mamy? Jestem niewielki, ale ty jesteś mały. Ja na wózku, ale robię ruchy. A ty klepiesz, co napiszą ci paluchy. Szczerze, to mało mnie to bawi. Kto się śmieje, ten się śmieje ostatni. W internecie mnie obrażasz dla zabawy, a w realnym świecie są inne zasady. Wiem, że nie wierzyli, że cokolwiek mogę zdziałać. Hejter tylko gada, ja myślę o fanach. Mordo, 10 koła ludzi pozdrawiam. Nie mogę biec, ale unosi mnie fala. Hejter, hejter, kogo my tu mamy? Jestem niewielki, ale ty jesteś mały. Ja na wózku, ale robię ruchy. A ty klepiesz, co napiszą ci paluchy. Hejter, hejter, kogo my tu mamy? Jestem niewielki, ale ty jesteś mały. Ja na wózku, ale robię ruchy. A ty klepiesz, co napiszą ci paluchy. Mogą mówić, co chcą, ty weź się nie przejmuj. Dalej swoje rób. Hejter to atencjusz, zawsze będą gadać, to nie ma znaczenia. Wierz mi, 25 lat doświadczenia. Chciałem jeździć furą, no i sukces. Biłem na TikTok, kolejny sukces. Nie da się ukryć, często mam trudniej, ale daję sobie radę. Nie gadają durnie. Szczerze, to mało mnie to bawi. Kto się śmieje, ten się śmieje ostatni. W internecie mnie obrażasz dla zabawy, a w realnym świecie są inne zasady. Hejter, hejter, kogo my tu mamy? Jestem niewielki, ale ty jesteś mały. Ja na wózku, ale robię ruchy. A ty klepiesz, co napiszą ci paluchy. Hejter, hejter, kogo my tu mamy? Jestem niewielki, ale ty jesteś mały. Ja na wózku, ale robię ruchy. A ty klepiesz, co napiszą ci paluchy.